Hej, nazywam się Kasia Gonera, jestem behawiorystką. Dzisiejszy odcinek poświęcimy zostawianiu psa samego w domu. Czasem jest tak, że trafia do Was psiak, który nigdy w domu nie zostawał sam. Czasem jest tak, że Wy nie zostawialiście swojego psa w domu samego, bo nie było takiej potrzeby, bo na przykład pracowaliście zdalnie. A czasem jest tak, że macie szczeniaczka, który dopiero uczy się samodzielności. Pamiętajcie o tym, że pies jest zwierzakiem stadnym i on kompletnie nie rozumie, dlaczego Wy nagle zapragnęliście wychodzić z domu i mieć jakieś sprawy, które nie dotyczą jego. Zacznijmy od zostawiania psa w mieszkaniu. Zajmijmy go jakąś zabawką interaktywną. Zobaczcie, tutaj mam na przykład matę węchową w formie kuli, gdzie można poupychać różne gadżety i smakołyki. Tutaj mam taką śmieszną formę konga, gdzie wkłada się smakołyki. Zostawmy psa z tymi gadżetami, wyjdźmy do drugiego pokoju. Zostawmy patafiana samego i pozwólmy mu cieszyć się tym zdobywaniem i tym wyszukiwaniem. Niech Wam to zajmie 5-10 minut. W momencie, kiedy takie treningi zaczną Wam wychodzić, dopiero zacznijcie wychodzić z domu. Pamiętajcie o tym, żeby nigdy nie zostawiać psa śpiącego. Zawsze poinformujcie go, że wychodzicie. Powiedzcie, wychodzę, do widzenia, cześć i czapka, zostań, co sobie chcecie. Zawsze dajcie psu odbojnik emocji, czyli zawsze dajcie psu coś, czym on się zajmie podczas waszej nieobecności, a przynajmniej podczas waszego momentu, waszego wyjścia. Co to może być? Przeróżne interaktywne zabawki, gdzie są smakołyki. To może być nasze masło Don't Go Nuts rozsmarowane na lickmacie, żeby pies przez czynność lizania uspokajał swoje emocje. To mogą być przeróżne kule, smakule wypełnione smakołykami. Zróbcie takie 4 krótkie wyjścia. Niech każde wyjście trwa około 5 minut. Pożegnajcie się z psem, dajcie mu odbojnik emocji, powędrujcie po bułkę do żabki, wróćcie, nie witajcie się z psem zbyt emocjonalnie, on i tak jest w emocjach przez waszą nieobecność. Schowajcie te wszystkie odbojniki emocji, powtórzcie tą samą czynność 4 razy, po to, żeby pokazać psu, że każde wyjście przewodnika łączy się z powrotem. W momencie, kiedy widzicie, że pies to bardzo przeżywa, albo jesteście super rozsądni, chcecie zastosować profilaktykę, pomyślcie o naszym olejku CBD Couch Potato. To jest olej, który zdecydowanie stabilizuje nastrój. Fajnie się sprawdza u psów lękowych, u psów, gdzie jest zaburzenie poczucia bezpieczeństwa, a takie występuje w momencie, kiedy brakuje im ich centrum wszechświata, a to wy jesteście ich centrum wszechświata. Jeżeli pies jest w trakcie farmakoterapii, jeżeli nie jest zdrowy, suplementy zawsze skonsultujcie ze swoim weterynarzem, ale one mogą Wam po prostu pomóc albo pomóc uniknąć farmaceutyki. Dzięki.